Drugi megabox dzisiejszy. No nie wierzę. Siemane maneczko, ja jestem Manoyek, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. No i słuchajcie, moi drodzy, skoro widzicie ten odcinek, to znaczy, że właśnie w tym momencie do gry został dodany, został odblokowany nowy brawler, nowy zadymiarz, czyli Max. Jak wiecie, 3 dni temu wyszła Bea, ja zdążyłem ją już odblokować w pierwszy dzień, w kilka minut, wbić na top 1 Polski, no a teraz przyszła kolejna Max. Jak być może wiecie, grubo ponad 100 skrzynek na moim koncie czeka, żeby je tylko otworzyć. Zobaczymy, jak długo to zajmie. Do tego mieliśmy mały deal. Każde 2000 łapek pod ostatnim odcinkiem, właśnie w którym trafiłem B, to miał być jeden megabox w tym odcinku. Więc wy zostawiliście 7700 dokładnie. Więc no, nie jest to jakoś mega dużo, ale zaokrąglimy do 8000, więc będzie, wychodzi na to, że otworzę dzisiaj 4 megaboxy. A jeżeli nie trafię max w ponad 100 skrzynek i 4 megaboxy, to pewnie otworzę jeszcze kilka. Ale wolałbym nie. Tym razem mam dla was inną zabawę, czyli koło fortuny o lajki. Zakręcimy i zobaczymy, ile będziecie musieli lajków pod tym odcinkiem zostawić. To jaka liczba tu wypadnie, taką wy zostawicie. 11 tysięcy wypadło, koło fortuny nie kłamie, więc będę bardzo wdzięczny, jeżeli właśnie tyle zostawicie. A jeżeli już jesteście na dole, nie zapomnijcie kliknąć czerwonego przycisku subskrybuj, tak żeby był szary, do tego dzwoneczek, bardzo mi na tym zależy. Filmy są codziennie, więc naprawdę warto subskrybować. Dziękuję wszystkim, którzy to robią. No i kochani, ostatnie ogłoszenie, czyli moje live'y na Facebooku. Robię ich bardzo dużo, to właśnie tam wbijaliśmy B na top 1 w Polsce i teraz również będę grał Max, jeżeli ją trafia, jeżeli nie, to i tak będę grał w Brawl o godzinie 11, 12 na moim fanpage'u na Facebooku. Manoyek się nazywam, link jest w opisie, więc zapraszam was bardzo serdecznie. Zaraz po obejrzeniu filmu wskakujcie na Facebooka. Ale teraz już nie będę przynudzał, lećmy otwierać skrzynki i być może, mam nadzieję, trafić Max. Dobra kochani, równo minuta po 9 i Max jest już w grze. Jak widzicie, można ją już odblokować ze skrzynek i my dzisiaj mamy taki plan. A w razie gdyby nam się nie udało, tutaj gra też oferuje nam kupno nowego zadymiarza, ale nie, ze mną tak nie robimy. Jako że zostawiliście pod ostatnim odcinkiem prawie 8000 łapek, dzisiaj otworzymy 4 megaboxy. Pierwszym z nich będzie megabox z Alejki za 14 tysięcy pucharków i być może on okaże się już od razu szczęśliwy. Tak więc otwórzmy go i zobaczmy. Nie, to nie jest to. Zapomniałem, że teraz już mam nową postać, która nie jest jeszcze wymaksowana, więc jak zobaczyłem jedyneczkę, to ucieszyłem się, że to jednak jest to. Jednak to były po prostu punkty do B. No nic, lecimy dalej. Drugi megabox dzisiejszy. No nie wierzę. Chyba że Star Power. Nie wiem, co to znaczy. To chyba znaczy, że Star Power, nie? Nie! W drugim megaboxie, w drugiej skrzynce trafiłem Max! O! Serce mi bije. Gabi mi krzyczy z pokoju drugiego, że głupi warciarz. Zapewne moi sąsiedzi mnie nienawidzą za darcie się, ale jakie ja mam szczęście ostatnio do postaci. Czemu kiedyś takiego nie miałem?
Mamy to, ekipo! Ale żeby nie było, otworzymy jeszcze te dwa megaboxy, które wam obiecałem, żeby pozdobywać punkty. Jezus! No i jeszcze jeden, a potem zostanie nam 130 prawie skrzyneczek. Będzie mega ciekawiej. No nie wierzę. Dobra, teraz przelecę z wami bardzo szybko przez kilkanaście albo kilka skrzyneczek. Zobaczymy. Na razie wydaje mi się, że będziemy zdobywali same punkty. Nie wiem, czy będę w stanie wymaksować B i Maxa. Wydaje mi się, że B jeszcze jako tako może to się uda, ale Maxa wydaje mi się, że już to nie będzie takie proste, więc na pewno otworzę wszystkie te skrzyneczki, raczej nie będę wam pokazywał otwierania wszystkich skrzyneczek, ale to jest niesamowite, że... Wow! Naprawdę wow! To jest niesamowite, jak szybko ją trafiłem, więc zróbmy to, co trzeba, być może jeszcze jakieś star powery na drodze nam wypadną, a potem z pewnością pogramy jeszcze kilka gierek Maxem i zobaczymy, czy jest z tych fajnych postaci, znaczy Max, panią Max, czy jest jedną z tych fajnych postaci, czy raczej tych słabych postaci. Nie wierzę, co się stało. Byłem pewien, że skoro trafiłem B, tak naprawdę, nie wiem, z 30 skrzynki, no to mówię, Max na pewno dzisiaj nie trafię, zwłaszcza, że nie miałem już big boxów, a mówię, no nie ma szans i zapewne będę musiał kupić. Ale nie chciałem kupować, jak wiecie, ja praktycznie nigdy nie kupuję postaci, więc pomyślałem sobie, że no trudno, najwyżej nie będę miał Max przez pierwszy tam x dni, dopóki w końcu nie uda mi się jej wydropić. No ale wydropiłem jej w drugiej skrzynce. Warto było wstać, warto było wstawać tak rano, a no i co? Dobra, ja raczej kończę otwieranie z wami, będziemy się pojawiali jeszcze jak coś wypada, otworzymy do tych 100 skrzynek, później przelecę bardzo szybko, żeby je otworzyć i zobaczymy, co mi z nich wypadnie. Jak będzie jakiś star power, to się będę do was odzywał. Łapki w górę! Mamy to! W końcu jakiś star power! Mówiłem, że ja bardzo rzadko dostaję star powery. Właśnie miałem wam to mówić. Otworzyłem kolejne 50 skrzynek, jeszcze 50 do końca, ale w końcu dostałem jakiegokolwiek star powera. Jest to nawóz do Spike'a. Po użyciu super ataku Spike zregeneruje 800 punktów życia na sekundę, jeśli pozostanie w jego obszarze działania, czyli leczy nas po prostu jego ult. Całkiem spoko. W końcu coś dostałem. Kolejny Star Power! Kolejny Star Power, niedźwiedzia regeneracja Donity, czyli będę miał już dwa Donity i to jest to, że jak bije mój misiek, to ja odzyskuję 500 HP. Spoko, dziękuję pięknie. 8 skrzynek do końca, a ja już wymaksowałem właśnie przed chwilką B, to znaczy zdobyłem wszystkie możliwe punkty do B. Do max, z tego co mi się wydaje, jeszcze troszeczkę mi brakuje, dlatego otworzymy jeszcze zaraz jednego czy dwa megaboxy, żeby po prostu zdobyć więcej punktów i to akurat wydaje mi się być całkiem logiczne, żeby dzisiaj mieć już ją na maksa i na live'ie grać wymaksowaną max. I to była moja ostatnia skrzynka, więc teraz otwórzmy jeszcze megaboxa. Dobra, moi drodzy, i zobaczmy, czy coś poza punktami dostaniemy. 154 punkty, to nie jest chyba wystarczające, czy jest? Brakuje mi 30 punktów, więc kupię jeszcze Big Boxa. Tak więc, moi drodzy, zróbmy to i dostańmy wystarczająco dużo Punktów, brakuje mi 2 punktów. Dobra, no nic, ulepszymy ją tak wysoko, jak możemy, a potem po prostu zagramy nią gierkę i spróbujemy te 2 punkty dostać. Więc Max na 8 mocy, zabierzmy go na pole bitwy i sprawdźmy, jak on działa i co on robi. Dobra, moi drodzy, pierwsza gra B w dzisiejszym spotkaniu, znaczy Max w dzisiejszym spotkaniu i zobaczcie, naprzeciwko nas już też mamy Maxa, więc to akurat jest ciekawe. Tam też Leon, więc w sumie dwie bardzo podobne postaci do nas. Okej, spróbujmy ją trafiać jakkolwiek szybko, ale chyba ona szybciej trafia. Pokonaliśmy się w tym samym momencie. Ciekawe, ale na pewno przez swoją prędkość, szybkość ataku i szybkość biegania powoduje, że no jest podobna trochę do Max oczywiście. Tutaj Pipera widzimy, że pokonała naszą koleżankę, więc ja na pewno będę tą Piperę próbował jak najdalej od nas trzymać, tylko że Max wcale nie ma jakiegoś tak ultramocnego ataku, zobaczcie, bo ja tą skrzynkę to rozwalam na kilka, kilka razy. Okej, teraz chyba koleżanka troszeczkę przesadziła i teraz mamy 5 Power Cube'ów, to powinno nam wystarczyć, żeby już naprawdę dużo damage'u zadawać, po 500 na hita, a tych hitów mamy kilka i aż 4 ataki, to jest ciekawe, że to faktycznie tak działa. Dobra, tutaj mamy B, więc B już się chyba poddała, widząc biegnącą Max. Tam mamy Mortisa, ale Mortis też nie będzie dla nas większym problemem. 3 skrzynki na środku. No fajnie się gra, fajnie się gra, okej, okej, no tutaj będę musiał, o, mogę teraz się przyspieszyć, po prostu szybciej biegać za tymi postaciami, to jest akurat mega fajne. Mortisek tutaj próbuje nam zabierać skrzyneczki, ale oczywiście, o nie, to chyba nie będzie aż takie łatwe, jak myślałem. Halo, halo. Troszeczkę czuję się zbyt potężny na tej postaci, ale oczywiście nie poddamy się, dopóki nie wygramy tego zestawienia. Co ciekawe, też patrzę na to, że B była epicka, to ta postać jest mityczna, dużo więcej B grało w pierwszy dzień po dodaniu tej karty, tam naprawdę praktycznie każdy grał B. W tym momencie Max widziałem tylko chyba 2 razy, więc to akurat jest dość taka ciekawa anegdotka i dość ciekawe spostrzeżenie. B w tym momencie właśnie padła, więc mamy dodatkowe skrzyneczki. No i zobaczmy, co tutaj będziemy w stanie zrobić. Tu w tych krzakach mamy B również, więc ona myśli, że ja nie wiem, gdzie ona jest, ale ja doskonale wiem, więc 4 Power Cube'y, a 6 zadymiarzy do końca. Dość szybko się faktycznie biega tą postacią. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj Frankenstein, zobaczmy pana Franka. Tam on znalazł awczącego. Nie trafił! Dobra, mam go, mam go, mam go. Bardzo ładnie, dobra, więc w tym momencie 9 Power Cube'ów, 3 osoby do końca, ult naładowany i koledzy, nawet nie będę teraz chyba kampił, wiecie? Chyba nie będzie tutaj kampione, więc ult został użyty. Ojejku, to było troszeczkę ryzykowne, wam powiem. Dobrze, że teraz mnie nie trafił tą pszczółką. No ale wydaje mi się, że pan Cool na 2 Power Cube'ach nie będzie miał żadnych szans z Maxem. I powiem wam szczerze, że Max w tym momencie wydaje się być naprawdę jedną z fajniejszych postaci, jakimi grałem. I to fajnie się trafia, i to fajnie się gra. Bardzo mi się to podoba. Plus 10, numer 1, bardzo ładnie.
Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podoba Max, czy wolicie B. Ja wolę Max zdecydowanie. Zebraliśmy też wystarczająco punktów na skrzyneczki i to powinno nam pozwolić odblokować maksymalne ulepszenie na właśnie tutaj naszym koledze, więc koleżance w sumie, więc ulepszymy sobie Max na Maxa i może zagrajmy jeszcze na koniec rabunek prezentów na Max. Zobaczmy, jak to pójdzie. Dobra, moi drodzy, bardzo dziwny zespół mamy, wydaje mi się, że taki dość ryzykowny mamy tutaj, zobaczcie. Mamy oczywiście Leona, mamy tutaj koleżanka chyba akurat nie zagrozi mi jakoś ultra mocno, więc ja tutaj ten prezent po prostu wykopię, żeby on był troszeczkę bliżej nas i Leon mógł go zdobyć, a ja tutaj będę nas bronił jakkolwiek tylko mogę, ale tam kolega jeszcze też zabrał nam prezent akurat. No nic, tutaj jeszcze pokonajmy tych panów. Mamy to, mamy też nasz prezent, więc w tym momencie jest 2-0. Kolega chyba widział, gdzie wskakuje, dokładnie, więc spróbujmy tego. Dawaj, dawaj, podawaj, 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 podawaj. Ale to super wyszło. B, dawaj, podawaj, podawaj, podawaj. Nie, B strzeli sama. No i w tym momencie bardzo łatwo i bardzo szybko wygraliśmy. Tak naprawdę przez to, że mieliśmy mega szybki zespół, który faktycznie bił dużo na blisko, od razu udało nam się wygrać i Max Manoyek został gwiazdą gry. Dobra, kochani, jako że byłem top 1 B w Polsce, to ulepszymy sobie jeszcze przy was B na maksymalny poziom. To już się właśnie wydarzyło i teraz podstawowy atak B jest 1120, a nie 880, więc jest to troszeczkę lepsza rzecz. Bardzo fajny dzień, ogólnie bardzo fajny update. Mam wielkie, wielkie szczęście w tym update'cie, bardzo mnie to cieszy. Więc ja już nie będę przynudzał. Pamiętajcie, dosłownie chwilkę po tym, jak wstawię ten odcinek, wleci live na moim kanale na Facebooku. Będziemy grali Max i będziemy wbijali Max na top 1 Polski prawdopodobnie. Zobaczmy już teraz, który jestem Max w Polsce. To jest w sumie ciekawe. 75. No już tutaj widzimy, że dość szybko chłopaki idą, więc nie ma co czekać. Ja montuję film, wstałem na YouTube'a i widzimy się na live'ie. Tutaj macie jeszcze film, jak wbiłem B na top 1 Polski, więc możecie sobie obczaić. Tutaj macie jakiś losowy film dla was, macie też moją postać, którą możecie kliknąć i zasubskrybować ten kanał. Ja bardzo wam dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia, moje Brawl Starsowe świry. Pa, pa!